Strażacy z Kowali dostali nowy sprzęt. Ulicami Radomia przeszedł Orszak Trzech Króli. Rozpoczęły się studniówki. Dzień dobry, Michał Kaczor, zapraszam na informacje telewizji Dami. Do czterech jednostek ochotniczych straży pożarnych z gminy Kowala trafił nowy sprzęt. Zakup był możliwy dzięki dofinansowaniu z samorządu województwa mazowieckiego.
Do jednostki O S P w Kowali trafiła pralnicowirówka, do O S P w Kosowie sprężarka powietrzna i dwie sztuki radiotelefonów. Cztery komplety specjalnych ubrań trafiły do O S P w Bardzicach, a trzy komplety i trzy pary butów specjalnych do O S P w Rudzie Małej. Łącznie samorząd województwa mazowieckiego na ten cel przekazał trzydzieści tysięcy złotych.
Ostatnimi laty to jest ponad trzysta milionów złotych, które trafiło na doposażenie jednostek. Jednocześnie też modernizację istniejącej bazy albo ewentualnie nawet budowę nowoczesnej bazy. Tego jest przykładem akurat O S P w Kowali Sępocinie, która ma piękne dzisiaj też pomieszczenia garażowe.
Są na takim, można powiedzieć, pierwszym froncie reakcji, prawda, jakichś w sytuacjach kryzysowych, czy to pod kątem podtopień, jakieś wichury, prawda, i tak dalej. Ważne jest to, że wymiana sprzętu następuje systematycznie. Oczywiście sprzęt się unowocześnia, psuje się, jest niszczony, prawda, w akcjach, więc trzeba go wymieniać.
Strażacy podkreślają, że nowy sprzęt to dla nich bardzo duże wsparcie.
To jest niezbędne dla nas, dla jednostki, którzy wyjeżdżamy, nomeksy, buty ochronne.
W trakcie poniedziałkowej uroczystości wicemarszałek Rafał Rajkowski poinformował, że jednostka O S P w Kowali otrzyma w tym roku dofinansowanie na zakup nowego wozu bojowego.
Po raz kolejny pod hasłem Tobie królu i panie kłaniają się radomianie przeszedł Orszak Trzech Króli. Wzięły w nim udział setki radomian.
Tradycyjny radomski Orszak Trzech Króli rozpoczął się na rynku o godzinie dwunastej odczytaniem edyktu cesarza Augusta. Tę scenę po raz kolejny przygotowało Radomskie Bractwo Kurkowe.
Jak sprawdzałem to ostatnio, było na mapie Polski tysiąc dwieście sześćdziesiąt miejscowości, więc byłoby źle, gdyby zabrakło Radomia. Więc my w tą historię się wpisujemy, w tę tradycję, ten zwyczaj.
I już dzisiaj zapraszamy za rok.
Następnie radomianie przeszli na plac Koreciego, gdzie złożyli pokłon nowonarodzonemu dzieciątku w szopce. Po drodze można było oglądać sceny biblijne w wykonaniu grup teatralnych, szkół i stowarzyszeń. Całe wydarzenie zakończył koncert kolęd w wykonaniu zespołu Umocnieni.
Który raz na Orszaku Trzech Króli?
O, trzeci.
No i czemu właśnie po raz kolejny?
No bo z synem, no wiadomo, nie.
Pokazać, tradycję zachować.
No.
Czyli ta tradycja ważna.
Ważna. Dla nas bardzo ważna.
Oj, żeby nie skłamać, szósty chyba, co roku jesteśmy, staramy się być.
Czemu co roku staracie się być?
Bo bardzo jest miła atmosfera, jest przeżycie duchowe i no jest super, po prostu no nie do opisania.
Pierwszy.
Pierwszy! <laughs> Czyli co zachęciło, żeby Państwo wzięli udział po raz pierwszy?
Córka! Trzeci.
No i czemu zdecydowali się Państwo po raz kolejny?
Chcemy pokazać naszej małej królowej orszak. Dzisiaj ma urodziny, urodziła się w święto Trzech Króli, tak postanowiliśmy świętować.
No i powiedz mi, jak Ci się na tą chwilę podoba?
Bardzo.
Korona już jest, więc co, idziesz ca- przez cały orszak?
Tak.
Dowodem na to, jak bardzo Orszak Trzech Króli przypadł do gustu mieszkańcom Radomia, jest nie tylko ich liczna obecność podczas wydarzenia, ale również chęć wcielania się w postacie biblijne. Między innymi w rolę Kacpra, jednego z trzech króli, po raz kolejny wcielił się Andrzej Musiał.
Jest to tradycja, a że już jesteśmy taką grupą, którą od kilku lat razem jesteśmy tymi królami, mamy wspólne konie, no i dlatego jesteśmy.
Jakie to uczucie być jednym z trzech króli?
No po królewsku, jesteśmy królami. <laughs>
Jak podkreślił ordynariusz diecezji radomskiej, nie można zapominać o duchowym wymiarze orszaku.
Tajemnica królów, którzy przyszli, aby znaleźć nowonarodzonego króla żydowskiego, była, jest do tej pory, jak widać poprzez orszak, taką wielką okazją, że przejście człowieka, który szuka Boga, który jest wytrwały w tym, który potrafi spotykać tych, którzy mu wskazują drogę, ale sam ostatecznie dochodzi do tego bardzo osobistego przeżycia bliskości z Bogiem, ciągle działa. My dzisiaj, przywołując królów, sami chcemy być tymi, którzy idą, spotkają i niech to żyje w nas.
Tradycyjnie podczas orszaku wszystkim zgromadzonym zostały rozdane między innymi korony, flagi i balony.
Ruszył sezon studniówkowy. Jako pierwsi odliczanie do matury rozpoczęli uczniowie z Kochanowskiego, Agrotechnika i Staszica.
Były podziękowania, łzy wzruszenia, tradycyjnie odtańczony polonez i zabawa do białego rana. W piątek odbyły się pierwsze bale przedmaturalne. Tego dnia bawili się między innymi uczniowie z szóstego Liceum Ogólnokształcącego z oddziałami dwujęzycznymi imienia Jana Kochanowskiego w Radomiu. Ich studniówka odbyła się w hotelu Rubin w Starym Kiełbowie.
Każdy bal studniówkowy w szóstym Liceum Ogólnokształcącym jest dla mnie czymś niezwykłym, bo widzę, jak kolejne pokolenie radomian, młodych, zdolnych, opuszcza najlepszą naszą szkołę i będzie zdobywało Świat i przede wszystkim realizowało swoje marzenia. Życzymy im powodzenia, choć myślę, że najważniejsze to to, żeby realizowali swoje marzenia. Dobrych wyników matur, szkół, które sobie wymarzyli tylko i wyłącznie, a potem to tylko mam jedno marzenie i jedno życzenie, żeby nie zapominali o Radomiu, nie zapominali o Radomianach. Wszyscy jako cała rodzina Kochanowskiego jesteśmy zobowiązani pracować na rzecz naszej radomskiej wspólnoty.
Studniówka organizowana jest około sto dni przed maturami, które rozpoczynają się w maju.
Wszyscy już dzisiaj trzymamy kciuki mocno za naszych kochanych maturzystów. Wierzymy, że są doskonale przygotowani i ta matura otworzy im kolejne okna, kolejne drzwi do wspaniałych, do wspaniałej przyszłości.
W piątek odliczanie do matury rozpoczęli również uczniowie z jedenastego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Staszica w Radomiu oraz maturzyści z Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Radomiu. Przypominamy, że wraz z rozpoczęciem sezonu studniówkowego ruszyły nasze plebiscyty. W tym roku macie szansę konkurować o tytuł Miss Studniówek dwa tysiące dwadzieścia cztery, Mistera Studniówek dwa tysiące dwadzieścia cztery oraz najlepszą parę Studniówek dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wszystkie szczegóły znajdziecie na portalu co za dzień kropka p l.
Wiele osób zastanawia się, co zrobić z choinką po świętach. Ruszyła akcja Bądź eko, uratuj choinkę.
W pierwszej edycji akcji przetrwała tylko jedna choinka, która była hodowana od początku w donicy. W przeciwieństwie do niej inne drzewka okazały się być wcześniej wykopywane i przenoszone do donic, co skutkowało poważnymi uszkodzeniami ich systemu korzeniowego, a to uniemożliwiło im przetrwanie. Obecnie mieszkańcy po raz kolejny mają szansę dać drugie życie swojej choince.
Zbieramy choinki od mieszkańców, zarówno te w doniczkach, jak i te cięte. Te w doniczkach będą wysadzone w przestrzeni miejskiej, natomiast te cięte będą zezrębkowane. Kontakt jest podany na stronie Zielonej Akcji, jest, są numery telefonów, trzeba do nas zadzwonić bądź mailowo się skontaktować. Umówimy się, przyjedziemy, choinkę odbierzemy.
Akcja skierowana jest do mieszkańców Radomia.
To już wszystko w tym wydaniu informacji telewizji Dami. Zapraszam teraz na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia.